Postanowiłem, że zagram najciekawszymi państwami na trybie legendarnym, z największą możliwą agresywnością i postaram się nimi zdominować świat w Age of History 2. A dzisiaj zagramy Królestwem Czech. Trochę się obawiam, bo mamy dużo silnych sąsiadów. Saksonia, Bawaria, Austria, Węgry, Polska, Brandenburgia. To są wszystko potężne kraje. Przy takiej agresywności jest duża szansa, że wypowiedzą nam wojnę. Wiadomo, utrzymanie wojska na maksa i pójdźmy w badania. A tylko wam przypomnę, że możecie polajkować to wideo i podbić, jeżeli macie taką możliwość. Pomoże to zwiększyć zasięgi. Myślę, że najlepszym teraz sposobem będzie zbieranie pieniędzy i reagowanie, co tu będzie się działo. Mamy też wasala, jest to Śląsk. Widzę, że Austria z nami pogarsza relacje. Właśnie, może poprawimy sobie relacje tak tutaj z północą w takim razie. Saksonią, Brandenburgą, Polską i z Węgrami, żeby tutaj nie mieć zbyt wielu wrogów. Widzę, że kraje zaczynają ze sobą walczyć. Anglia z Francją. Oj, Francja tutaj ma kłopoty, bo jeszcze Burgundia atakuje. Saksonia walczy z Brandenburgią. Czy to będzie szansa dla nas, żeby zaatakować Saksonię i zdobyć trochę terenu? Myślę, że to dobry pomysł. Od razu tutaj zajmiemy ich stolicę. Oni coś tutaj próbują, ale na pewno są wyczerpani. Uwielbiam tą strategię. Wbijać się na trzeciego, gdzie ich dwóch się bije, tam trzeci korzysta. I okej, udało się. Zdobędziemy kilka ładnych prowincji. Od razu na piąte miejsce awansowaliśmy w rankingu. Strasznie szybko. Postaram się na razie zwrócić nasze jednostki do stolicy, pozbierać pieniądze na punkt zaopatrzeniowy. Już spadliśmy na 11 miejsce, jest to okej. Już musimy zadbać o nowe prowincje. A jesteśmy jakby w obrębie Świętego Cesarstwa Rzymskiego, więc te prowincje tutaj są naprawdę dobre i będą dużo nam dawały, nawet takie pojedyncze. Co my tu mamy? Austria walczy z Polską, okej. Węgry tutaj mają też kłopoty. Każdy z każdym się bije. Właśnie chciałem zobaczyć, jak to będzie wyglądać, a jakbyśmy zagrali na innym scenariuszu niż na scenariuszu w czasów współczesnych. Widzę, że Austria ma kłopoty. Austria ma jedną prowincję, mocno spadli. Polska urosła. Wow, Polska może być dużym zagrożeniem. Trzecia jest. Myślę, że powinniśmy zacząć próbować poprawiać... Chociaż nie. Spróbujemy anektować Śląsk? Udało się! 9000 armii wystarczyło, żeby anektować Śląsk. Bardzo mnie to cieszy. Jak zasymiluję te prowincje, to powinniśmy być całkiem mocni. Nikt za bardzo nie chce nas atakować. To jest bardzo dobrze. Muszę uważać na Polskę. Polska naprawdę tutaj chyba teraz pierwszy raz. Zazwyczaj Polska szybko upadała na czasach współczesnych, a w średniowieczu widać, że potęga. Litwa walczy z Wielką Hordą. Ateny? Wow, <laughs> Ateny całkiem spore. Co się stało z Francją? Francja ma dwie prowincje. Jest wasalem Aragonii. Okej. Norwegia walczy ze Szwecją. Mamy Moskwę, która rośnie. Mamy bardzo małą granicę z Bawarią. Moglibyśmy też ich podbić, żeby utrzymać naszą dominację w Świętym Cesarstwie Rzymskim. Myślę, że ta armia, którą teraz posiadamy, wystarczy. Nie, jednak nie. Jednak cofam to. Troszkę mało pieniędzy mam. Na szczęście się tutaj podzielili. No, Bawaria tutaj też ma dobre tereny, dlatego to nie będzie aż tak proste, jakbym chciał. Próbujmy. Oj, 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 oj. Pokonałem tam jakieś wojska. Pokonałem wojska Szwajcarii. I Szwajcaria będzie chciała teraz ze mną wojnę. Mamy też tutaj kolejną wojnę z tymi tutaj na północy. Próbujemy się jakoś obronić. Czy oni wszyscy wyszli ze stolicy swojego kraju? Mam nadzieję, że tak. O, rany. Dobrze, mamy ich stolicę. Oj, zaczynają się robić kłopoty. Kłopoty, spore kłopoty. Nie, tutaj na stolicy zostaniemy. Tutaj muszę co nieco... Aha, nie zrekrutuję tutaj za bardzo wojska. Znaczy w sumie nigdzie nie zrekrutuję wojska, bo mam bardzo małą ilość pieniędzy. Musimy wziąć, moi drodzy, nieco pieniędzy na kredyt. Poprawię relacje z Polską, żeby nie pomyśleli, że mogą nas atakować. Tak samo z Brandenburgią. Co tu się dzieje? Ten ziomek ma wojnę też z Szwajcarią i tutaj nas odcięli. Okej. Nie możemy oddać tego miasta za żadne skarby. Okej. Dobrze, dobrze. Tutaj zaraz ich złapiemy i będzie po nim. Co mnie bardzo cieszy. Są takie sytuacje czasami, że mamy strasznie dużo wojen i to są sytuacje, kiedy jesteśmy bardzo blisko upadku. Ja bym ze Szwajcarią w sumie nie bardzo chciał walczyć. Zobaczymy, co tu się potoczy. O, odzyskałem te tereny. Bardzo dobrze. Szwajcaria, nie bijmy się, bądź to był taki incydent. Okej. Zgodzili się na to, żeby doszło do pokoju. Bardzo mnie to cieszy. Teraz mogę się skupić na asymilacji terenów. Jeszcze tutaj Śląsk musimy dalej asymilować. Serbia mocno urosła. Osman jest bardzo słaby. Zostało mu 9 prowincji i jest wasalem Mameluka. Gdzieś tu jest Mameluk, tylko nie widzę. Anglia tutaj atakuje. Zaraz będziemy mieli z nimi granicę. A z tego co widzę, to zostaliśmy świętym cesarzem. Mamy największą populację w sumie. No też jesteśmy największym państwem. Co my w ogóle możemy stworzyć z tego naszego królestwa Czech? Morawia. A to musielibyśmy zawalczyć całkowicie z Polską o te tereny. Polska jest trzecia, my jesteśmy na czwartej pozycji. Polska ma większą populację, ale my mamy większą ekonomię. Gdyby Polska prowadziłaby z kimś wojnę i byłaby nieco osłabiona, moglibyśmy ją zaatakować, aczkolwiek to będzie ryzykowne. Aktualnie Polska ma gdzieś wojnę. Tu mają wojnę, ale to dosyć daleko. O, Polska ma wojnę z Węgrami, ale Polska tutaj wygra, właśnie, już Węgier nie ma. Musimy zacząć inwestować w badania, bo tak trochę zaniedbałem to. I zacząć atakować i zjadać te mniejsze państwa, no bo tutaj ruszyć na Brandenburgię. Brandenburgia bardzo nas wzmocniła, tutaj muszę uważać na Anglika. A tu mamy tereny, które nie prowadziły żadnych wojen, więc mogę tutaj zrekrutować mocną armię, ale patrząc na jednostki Polski, no nie jest jakaś super silna. Zaatakujemy Brandenburgię od południa. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj pokonać ich armię. Oni nawet sami atakują i się rozbijają o moje tereny. Dobrze, mamy ich stolicę. Oni mają tutaj wojny z Pomorzem. Może uda się zrobić coś takiego, żebyśmy mieli dostęp do morza. Czechy w końcu będą miały swoją marynarkę wojenną. Okej, tutaj zostały dwie prowincje, więc tą Brandenburgię pokonujemy. Gdzieś tam mogą mieć jeszcze jakiś teren, ale w sumie to nas nie interesuje. I nawet będziemy mieli tutaj blisko do Danii. Okej, mamy to. Tutaj mamy okupowane tereny, ale to właśnie Pomorze tu wejdzie zaraz. I Pomorze się po prostu uwolniło. Asymilacja terenów. Ja bym Polskę zostawił. Niech Polska się rozwija. Miejmy nadzieję, że jeszcze więcej tutaj podbije, będzie jeszcze silniejsza, by stworzyć jakąś legendarną wojnę, bitwę. Ta Anglia mnie martwi. Wywaliłbym stąd Anglię. Bo jak tak patrzę na nich, to oni tutaj dużo miejsca zabierają. A oni jeszcze tutaj mają wojnę. Chcą się wbić do Afryki? Ciekawe. Polska zaatakowała zakon krzyżacki, więc zdobywa kolejne tereny. Tak sobie myślę, że może wybuduję trochę bibliotek. Biblioteki 62 punkty. Czy to się w ogóle opłaca? No coś tam to da, ale niewiele. Już lepiej wskaźnikiem się bawić. No, te budynki są strasznie słabe. Tylko dawałoby to pasywnie po prostu punkty bez już patrzenia na wydatki. U nas inflacja goni.
Więc musimy zacząć wydawać pieniądze. No dobra, pójdziemy, żeby mieć dużą populację. Od razu 3 punkty dostajemy, szybciutko. No, co tu się dzieje? Ryga jeszcze atakuje Polskę. Co my tu mamy? Nowogród całkiem spory urósł i Moskwa dostała po głowie. Anglia jest uwikłana w 4 wojny. No to w sumie dorzucimy im piątą, żeby nie mieli za łatwo. Można powiedzieć, że historycznie zauważyliśmy skomplikowaną sytuację w Królestwie Anglii i był to dobry moment wyrzucić ich z terenów Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Czeska armia jest wielka, bogata, dobrze zaopatrzona. Musimy odzyskać tereny. Wyrzucimy ich z naszych terenów. Czy oni tutaj mają jakąś armię? 300 ludzi. Zablokowaliśmy port, jeszcze tutaj mają drogę. Co ciekawe. A może Czechami zjednoczymy Święte Cesarstwo Rzymskie? To brzmi jak plan, ale potrzebuję więcej punktów technologii, bo mamy strasznie mało punktów ruchu. Nie no, widzę, że tutaj Anglicy mają tylko jakieś małe garnizony. Nie ma tu jakiejś jednej wielkiej armii, ale to dobrze, będzie łatwiej ich wyrzucić z kontynentu. Wielką 10-tysięczną armią możemy przejść bardzo daleko. Oni nie mają po prostu jak odpowiedzieć na to. Zobaczmy, ile terenów będziemy w stanie tutaj zyskać. Muszę z czegoś zrezygnować. Weźmy coś takiego. Jest to spory kawałek. Mógłbym jeszcze tutaj coś starać się, ale to już nie są tereny Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Tak czy inaczej udało nam się ich osłabić. Udało nam się ich stąd wyrzucić. Polska walczy z Bizancjum nawet. A Bizancjum istnieje? A, tutaj istnieje. Ma 5 prowincji. A jeszcze tutaj, okej. Ale Polska coś nie może zakończyć wojny z Zakonem Krzyżackim, z tego co widzę. My musimy poprzejmować teraz miasta, wprowadzić nową administrację. No, to jest ciekawe. Burgundia przejęła Irlandię. Tak wygląda całe Cesarstwo Rzymskie. No, musimy <laughs> zdobyć jeszcze sporo terenów. Nawet Szkocja tu jest. Mamy tutaj wasala Szwajcarii, ale może najpierw się udamy na to miasto. Będziemy musieli zawalczyć z dużą ilością księstw, bo nie sądzę, żeby się układały z nami. Musiałbym mieć bardzo dużą armię, żeby wysłać do nich ultimatum. O, widzę, że Szwajcaria i tak ma kłopoty. Jest mocno zajmowana. Może po prostu uda się przejąć jej wasala. Mapa uciekła. Tak, mamy po prostu wasala. Udało się zdobyć bez wojny. A nie, mamy wojnę ze Szwajcarią. Okej, ale tutaj jesteśmy odcięci. Tu mamy wroga. Nagle się pojawił. Ale tu już wchodzi Szwajcaria. Okej. A, tu mnie atakuje. Tu on jest. Muszę tą armię. Dobra, czyli jednak walczymy ze Szwajcarią. Tutaj jeszcze z drugim kolegą. I właśnie, oni tutaj będą już mnie atakować. I postaramy się szybko ich załatwić. Szwajcaria jest dosyć silna, więc jak ją wchłoniemy, to będziemy dosyć potężni. A to jest chyba wasal. Czy to też jest wasal Szwajcarii? Tak, okej. Będziemy mieli Luksemburg. Myślę, że tutaj Szwajcaria już nie będzie miała za bardzo wojska. Że te armie są bardzo małe. Jeszcze próbują atakować, ale w tereny wchodzimy i zajmujemy bez większego problemu. I zobaczymy. A jeszcze tutaj mają teren? Ale to jest okupowane przez inny kraj. Możemy zająć wszystko, co opanowaliśmy. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze nam idzie ten podbój. Tutaj jeszcze mamy takie księstwo. Oni nas w miarę lubią, więc po prostu musimy w nich wejść. I mamy kolejne księstwo. No bo oni jak są tak otoczeni, to już nie mają co robić praktycznie. Mogą się tylko poddać. Są uzależnieni w 100% od nas, od dostępu do jakichkolwiek dóbr. Jakbyśmy chcieli, moglibyśmy ich tam zagłodzić. O! Kolejny mnie atakuje. Kolejna wojna. Okej, ale tego raczej pokonam w jednej turze, wchodząc na wszystkie prowincje od razu. Dobrze, że nie zacząłem asymilować tych terenów, bo jakby wrogie wojsko by tam weszło, to by mi to anulowało. Okej, kolejne księstwo nasze. Spróbujmy tutaj kolegę dogonić. On chodzi mi po państwie, a zaraz straci stolicę. I całą armię. Już nam się nie wymknie. I kolejna wojna. A z tym tutaj. Okej. Mała Ale też nic wielkiego. Teraz będę miał wojny ze wszystkimi od razu. Tu bierzemy też od niego prowincję i tyle. Się przeniósł tutaj. Wysyłam jednostki z powrotem do stolicy, do Pragi. No i muszę zacząć asymilować tutaj tereny, bo trochę ich dużo się zrobiło. Spore mamy te Czechy. Skoro te tereny się regenerują, moglibyśmy wybrać się na Pomorze i zwiększyć nasz dostęp do morza. Zakon krzyżacki dalej się trzyma, to jest niesamowite. Polska nie potrafi ich dobić. My zajmiemy sobie tutaj teren. Mamy od razu stolicę, została tutaj jakaś twierdza i idziemy do Słupska. I okej, coś próbuję się desantować, ale wszystko jest już nasze. Trochę armii straciłem, trzeba przyznać, ale nieźle. Szwajcaria dalej istnieje, ma tylko dwie prowincje. Francja nas zaatakowała, to ciekawe. Włączymy Paryż do Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Brzmi to bardzo ładnie. Spróbujmy tutaj zaatakować stolicę. Aha, oj niedobrze. Coś zaatakowałem. To jest Kastylia i w Kastylii wpadliśmy do wojny z Kastylią. Mam nadzieję, że Kastylia odda nam Francję bez większego problemu. O, udało się. Bardzo dobrze, miło i sympatycznie. Mamy Paryż. Polska, zrób coś. Ja liczyłem, że będziesz wielka i potężna, a ty spadłaś na drugie miejsce. Na trzecie. Myślę, że drugi to jest... Kto jest drugi? Mamy Luk piąty. Ciekawe, czy jakiś kraj zaczął kolonizację. Zostało już bardzo mało księstw, jeżeli chodzi o Święte Cesarstwo Rzymskie. Myślę, że dobijemy teraz Szwajcarię i pójdziemy do tego kolegi na południe, żeby też go podbić całego. Szwajcaria fajnie było, ale kończysz istnienie. Chociaż jeszcze widzę, że gdzieś jedną prowincję mają. Tylko pytanie gdzie? No nie mam pojęcia, trudno. A tu mają prowincję, okej, od papieża ukradli. To normalnie papież ma tutaj prowincję. No i musimy porozmawiać z tym kolegą. On widzę, że prowadzi wojnę z Wenecją. Anglia i Kastylia kolonizują Afrykę. Zrekrutuję trochę armii. To nie musi być jakaś wielka armia, ale myślę, że na to księstwo wystarczy. Mapa, proszę przestań uciekać. Zaatakujmy. Myślę, że taka armia podbije każde państwo w średniowieczu. Myślę, że już nie ma potęgi, która byłaby w stanie nas zatrzymać. Jesteśmy bardzo silni. Okej, oni tutaj próbują. Ej, co to jest? Co oni tam robią? O, kolejny mnie atakuje. Zrekrutowałem tutaj armię, teraz zrekrutuję tutaj armię. Tylko nie mam punktów ruchu, ale powinniśmy się obronić. Tego będzie bez problemu pokonać. Tego też damy radę. A jeszcze stąd atakuje. Nie wiedziałem, że tutaj jest przejście. Okej, armia podzielona. Tu muszę go złapać. Stawię armię w Pradze i postaram tutaj się iść do przodu. O, mieli 4000 armii. Teraz wyjdę ze stolicy. Musimy odbić tereny. Okej, stolica zabezpieczona. Nie spodziewałem się ataku z tamtej strony. O, będziemy mieli tutaj dostęp do morza. Dobrze, tutaj sytuacja opanowana. Co jest? 2000 armii. Nagle nas atakują z terenów Polski. A, bo to jest wasal. Okej, ten gościu tutaj to jest wasal tego księstwa. Brakuje mi pieniędzy. Weźmiemy pożyczkę, żeby wzmocnić tutaj armię, żeby nie mogli się tutaj tak przebijać. Tu możemy te jednostki na południe skierować, jak już ten został pokonany. Tutaj zabezpieczamy granicę. Tu do przodu zajmijmy stolicę. Tutaj też można iść w sumie. O, mają armię, mają na stolicy jednostki i bronią się. Czyli nie są aż tak słabi, na jakich wyglądają. O, nawet tutaj się przebili. Wow, odbiłem się. Naprawdę pokazują, że coś tam mają tej armii. Ale tak czy inaczej ich pokonam.
Tylko zajmie to trochę więcej czasu. I do Monako. I udało nam się pokonać bardzo wielkie księstwo. Mam nadzieję, że mogę wziąć wszystkie prowincje. <laughs> Ile tutaj księstw możemy uwolnić? Tutaj przejmuję wszystko i jeszcze tutaj. Bardzo dobrze. Bardzo rośniemy. Zaczynamy wchodzić na tereny francuskie. Zaczynamy wychodzić poza Święte Cesarstwo Rzymskie. I warto tak prowadzić wojnę. Trochę na południu, trochę na zachodzie, trochę na wschodzie, trochę na północy. I w każdym momencie gdzieś się rozwijamy, a nie walczymy na terenach, które są nierozwinięte. Znowu mamy wojnę. Brytania, ale z nimi nie chcę walczyć. Jakoś nie lubię się desantować. Wolę walczyć z sąsiadami dookoła. Polska, co ty robisz? Skończ w końcu ten zakon krzyżacki. Polska już spada na 6. miejsce. I jeszcze walczy z Nowogrodem? Wow. Miałem walczyć z jakąś wielką potęgą na koniec, a wyjdzie jak zwykle. Tutaj jeszcze mamy Szkocję, którą też chcemy wyrzucić z naszych terenów. Idźcie do siebie na wyspy, to nie są wasze tereny. Bijcie się tam z Anglikami. Okej, zgodzili się, to mnie cieszy. Przynajmniej się nie kłócą. Mamy też Holandię. Holandię, która ma wojnę z Szwecją i tą Holandię też byśmy chcieli przejąć, bo też jest częścią Świętego Cesarstwa Rzymskiego. Jeszcze chcą się tutaj desantować. Niech próbują, mają prawo się bronić. Z tego, że nic im to nie da. Jesteśmy już zbyt potężni. Zajmujemy Amsterdam, Rotterdam i cała Holandia jest nasza. Coraz mniej elektorów i coraz mniej księstw. Szwajcaria nadal walczy. Oni chcą tereny tutaj zyskiwać. To jest niesamowite. Mamy Brandenburgię i Anglię. Chyba najpierw zawalczymy z Brandenburgią o tereny. Zobaczymy, co jeszcze Szwajcaria zrobi. Anglia przejmuje tutaj tereny. Okej. Tutaj wypowiadamy wojnę. Tutaj atakujemy od razu prowincję. A oni jeszcze tu mają teren. O, nie zauważyłem. Trzeba zabezpieczyć. Na szczęście mamy tyle pieniędzy. Inflacja znowu nas goni. O, Szwajcaria tutaj mnie uprzedza. Szwajcaria też ma z nimi wojnę. No zobaczmy, co tu się wydarzy. O, okej. Mogę walczyć dalej. Przejąć kolejne tereny. Niech będzie. No, Anglia z nimi skończyła wojnę. Jeszcze Szwajcaria coś tutaj próbuje. 37%? Aha, no tak, bo oni mają Irlandię. No dobrze, przejmiemy te tereny tutaj. Przekieruję... Mapa. Przestań uciekać, proszę. Przekieruję nasze jednostki. Zacznę asymilować tereny i się zastanowię, jak ugryźć tego Anglika, ponieważ już teraz mamy coraz większą granicę z tym Anglikiem. Mapa. Moglibyśmy ich całkowicie stąd wyrzucić z Francji. Może tam pieniądze Polsce? Dam po większość naszych pieniędzy. Za nic. Może teraz się ruszą. Polska, Czechy. Dobre relacje mają. Pomożemy im. A kto jest silniejszy aktualnie? Anglia? Anglia jest trzecia. Polska <laughs> siódma. To Anglia jest silniejsza od Polski. Jak pokonamy Anglików, to z Polską też nie będzie problemu. Ale Polska ma Austrię, którą chce odbić. Okej, co my możemy tu zrobić? Aha, Brandenburgia jeszcze dalej tu ma tereny. Myślę, że tak po 5000 wojska trzeba będzie tutaj skierować na granicę z Anglią. Tu w Hanowerze jeszcze wystawimy jednostki i w okolicy. I planuję taki szybki bardzo atak. Zobaczmy, czy nam się uda. Starcie tak naprawdę dwóch wielkich potęg europejskich. Ty idziesz. Nie tu. Tu masz. Tutaj zaatakujemy w ten sposób. Szybko przejmiemy tutaj ten teren i prowincję z portem. Następnie zaatakujemy szybko tutaj. Oni dopiero co zdobyli te tereny, więc mogą nie mieć tu jakichś super dużych jednostek, ale zobaczymy, jak to będzie. O, obronili się tutaj. No dobrze, tu atakujemy i tu jest pusto. Robią desant 10 jednostek, jestem przerażony. Tu postaramy się obronić, żeby nie wylała się ich armia i idziemy do portu. Może się zdesantujemy na Londyn, czemu nie?
Okej, tutaj też armia pokonana. O, zaczyna przesyłać jednostki. My zaczynamy tutaj wchodzić do Francji. Tu jednostki też przekieruję do portu. No nie mają szansy jego desanty, żeby się udały. Tutaj się broni przed desantami, a tutaj armia idzie do przodu. O, nawet mieli tam 3000. Tutaj mogę się spróbować zdesantować na tą wyspę. Tutaj sobie zrobię taką ścianę z armii, żeby nie mogli przejść. No, gdzieś tu pływa 3000, tu chcą się zdesantować, okej. Muszę uważać na desanty, bo desanty mogą być denerwujące. Tutaj wyślę te 32 tysiące, żeby pływały, w razie czego blokowały desanty. O, stąd wyszli? Okej, mogę się cofnąć. A, bo oni prowadzą tutaj wojnę, może tego. No, tutaj mają sporo tych armii. Jak będę szedł do przodu, to oni wyjdą mi tutaj z terenu Hiszpanii? Oni mają przejście przez Hiszpanię? Znaczy w sumie Kastylię. Tak, poprawiają relacje i jest przejście. Okej, zobaczymy. Może nie będą mieli tutaj dużo armii. Szybko zajmę te tereny. Czechy w Iberii, kto to widział? Okej, tutaj mam przyjmowane to. Tutaj są jakieś próby spływających statków. Zdesantuję się na Londyn, czemu nie? Wow, dużo tam mieli armii. I teraz tak, pogadajmy. Chcę te tereny, chcę tutaj tereny, chcę tę wyspę, żeby bardziej kontrolować tutaj przepływ. Tu sobie też możemy wziąć te księstwo nie bardzo, ale coś takiego. Całkiem sporo terenów, Anglików całkowicie nie wyrzucamy, ale zyskujemy to, co chcemy. No i Anglia spadła na 5. poziom. <laughs> Zostało tylko 4 księstwa. Florencja, Pomorze, ale Pomorze stolicę ma tam, gdzie kiedyś niegdyś była Litwa, więc Pomorze no niby jest jakby częścią Cesarstwa Rzymskiego, ale bardzo daleko. W sumie się już nic nie liczy tutaj. Jest na imprezie, ale nikt nie zwraca na nią uwagę. Wojna ze Szkocją. Szkocja, co ty próbujesz? Szkocja jest tutaj mega słaba, jeszcze wypowiada mi wojnę. Dania w ogóle jest w Szkocji. Znowu wikingowie atakują. Trzeba Szwajcarię znowu pokonać. Biedna Szwajcaria, wziąłem się na nią. O, widzę, że nawet Anglicy są na terenach Szwajcarii, co mi się nie podoba, bo znowu bym miał z nimi wojnę. Muszę poczekać, aż to zejdzie. Za 29 tur, okej. W tym czasie mogę asymilować tereny, albo dać bardzo dużo, żeby populacja rosła. Im więcej obywateli, tym lepiej. Więcej obywateli, więcej podatków. Trochę żal mi Polski atakować, bo widzę, że Polska tutaj przegrywa, mimo że dałem im bardzo dużo pieniędzy. Nowogród tutaj zaczyna ich mocno atakować. Ile tutaj populacja rośnie? Mamy 4,5 miliona ludzi? Tak z tego co widzę 3-4 tysiące, albo mniej. Zależy od tury. A, bo jeszcze mamy tutaj czasami zarazy i to nam redukuje liczbę populacji, ale ogólnie bardzo szybko rośnie populacja. Oj, Polska się broni, ale tutaj no średnio to widzę. Mameluk całkiem spory. Drugi na świecie. Nie chcę Wikipedii. Okej, dziwne te prowincje, ale ma. Nie wiem, czy to jest to bezpieczne, ale spróbujemy zawalczyć z Szwajcarią. No tereny. Mam nadzieję, że zaraz tutaj nie spotkam gdzieś na prowincjach angielskiej armii. Okej, udało się. Szwajcaria przestaje istnieć już teraz definitywnie. Tutaj prowadzą wojnę, tu prowadzą wojnę. No chciałbym trochę zaatakować, ale no tak widzę, że oni średnio. Ale możemy zaatakować Florencję, bo Florencja też jest częścią Świętego Cesarstwa Rzymskiego, a chcę, żeby nie była. To są nasze tereny. Mamy mały teren we Włoszech. Kto by się spodziewał, że Czechy zdominują Święte Cesarstwo Rzymskie i król Czech będzie cesarzem. O, Polska, czemu ty masz stolicę tutaj? Co się stało z Krakowem? Kraków jest tutaj, a stolica jest tutaj. Ciekawe, ale mam złe wiadomości dla Polski. Będą musieli zaraz znowu zmienić sobie stolicę. Myślę, że na Polskę to po 3000 jednostek wystarczy, bo jak ona ciągle prowadzi wojnę, to na pewno jest mega słaba. No Polska ma pecha. Ciągle jak widzę Polskę, to Polska przegrywa. To smutne dla Polski. Okej, musimy zadeklarować wojnę. O, moje jednostki tutaj jeszcze nie przyszły. Na czas. Muszę tutaj Za szybko zaatakowałem, ale okej, Polska tutaj sama atakuje, dzięki czemu po prostu będzie łatwiej nam wejść na jej prowincję i dzięki temu, że na granica to stolica, bez problemu możemy wejść i pozdobywać tereny. A co to jest za kraj? A, Dania jeszcze atakuje, okej. Polska, masz armię? Tego co widzę, to nie. Wszystko przejmujemy bez większego wysiłku. O, Polska zyskała tutaj tereny Danii, nie wiem, co się stało. A tutaj Polska jeszcze walczy chyba ze swoim wasalem? Z Mazowszem? Bo tutaj widzę, że tereny Mazowsza są zajęte. Polskę. Strasznie duży front mamy z Polską, strasznie dużo trzeba klikać. Nawet punktów ruchu mi brakuje. No, Polskę nie tylko ja atakuję. Ateny! Okej. O nie, mam wojnę z Serbią, bo szedłem tutaj na tereny. Dobra, Polska, Polska, Polska pogadajmy. Ja chcę ci zabrać tutaj ten dostęp, okej. Chciałbym zabrać jej Kraków i okolice. Gdynia, Gdańsk. Troszkę tu, troszkę tu, tutaj sporo, bo to są tereny Austrii. Nie musi być idealnie, ma być po prostu dobrze, bo zaraz ja będę walczyć z całym światem. O, widzę, że już w ogóle tutaj Ateny pływają. Chcą się zdesantować. Wszyscy ze mną chcą walczyć. Proszę ze mną nie walczyć. Podpiłem już wystarczająco dużo, żeby powiedzieć, że jesteśmy bardzo duzi i przepotężni i nikt nie jest w stanie nas pokonać. Mam wojnę z Wenecją? Okej, okej. Mogę podbić Wenecję. Mapa mi ucieka. Święte Cesarstwo Rzymskie. Co? Nie jesteśmy cesarzem? A, ten tutaj jest cesarzem. <laughs> Wow. Na pewno ma dużą władzę i może wpłynąć na nas. Na pewno. Gdzie my właśnie atakujemy Wenecję. O, Polska ma nową stolicę. Nawet mają dostęp do morza. Świetnie. A, to dalej jest wojna z teraz Serbią. Co dopiero co mieliśmy pokój z Serbią. Ale okej, wzięliśmy sobie tereny. Jak to wygląda? No jeszcze tutaj niby Dania, tutaj prowincje. Nie no, nie możemy tego tak zostawić. <gasps> Możemy zdobyć Rzym, z tego co widzę. Tutaj pokonam tego kolegę, Prowansję, czy też zacznę się asymilować, żeby państwo mi nie wybuchło. Tą armię wyślę na razie do Pragi, ale wyślę je też na Danię zaraz. Zakon Krzyżacki wypowiedział mi wojnę. Jak oni mają gdzieś 3 prowincje, to nie ma sensu. No, tu jeszcze musimy wzmocnić, żeby tutaj się nie przebili. Okej. I zaatakujmy tutaj kolegę. Idziemy po Rzym. Święte Cesarstwo Rzymskie będzie w końcu rzymskie, bo będziemy mieli pod panowaniem Rzym. I wtedy Święte Cesarstwo Rzymskie będzie miało sens. Wchodzimy do Włoch. Tutaj stracimy tę prowincję, ale aż tak bardzo to nam nie przeszkadza. Możemy iść do przodu. Okej. Zaraz Rzym będzie nasz. Dokładnie. Rzym, ostatnia prowincja do zdobycia. Wow, ile tutaj widzę całą listę wszystkich państw, które zdobyłem. Okej, mamy to. Czy ja mogę stworzyć Morawy? Aha, nie mam tutaj Słowacji, okej, ale to nam nie zależy na tym. Ja nie chcę znowu z Polską robić całego wielkiego frontu. W ogóle co się dzieje z Polską? Nowogród. Okej, Polska ma kłopoty. Co to jest? Co tu się dzieje? Ateny. Nie podobają mi się te Ateny, że mają tutaj prowincję. No ale damy sobie chyba spokój. I tak wiadomo, kto wygra. No jeszcze muszę się udać na Danię. Mamy w ogóle wielkie Czechy od morza do morza, do kolejnego morza. Mamy Morze Bałtyckie, Północne, Atlantyckie i Morze Śródziemne. Wielkie Czechy mają 4 morza. Tutaj tą armią sobie podpłynę tutaj, żeby blokowało wszystko, całą wodę, żeby nikt nie mógł się pływać, desantować i tak dalej. Więc zaatakuję Danię, to nasze prowincje, cesarstwa.
No raczej nie mają szans i każdy się tego spodziewał. Nawet wejdziemy sobie tu, wyrzucimy ich w ogóle do Skandynawii. O, Kopenhaga też będzie naszym miastem, czemu nie? Jesteśmy na tyle silni, że jesteśmy w stanie to zrobić. Chciałbym wysłać też jednostki do Nowego Świata i zobaczyć, czy ktoś w ogóle zaczął kolonizację. Tak z czystej ciekawości, bo nas kolonizacja nie interesuje. Pomorze zostało cesarzem. Wow, nie wiem jakim cudem. Ale większość terenów no mamy zdobyte. Tutaj zostały dwie prowincje, ale już bez przesady. Nie będziemy się aż tak bawić. I zobaczmy, co tu się dzieje. Czy są tu jakieś potężne kolonie? Tego co widzę, to nie. Wszystko to są jakieś plemiona. Mam 1531 rok, a żadnych kolonii tutaj nie widzę. Zobaczymy jeszcze w Ameryce Południowej, ale tutaj też pusto. W takim razie sprawdźmy Afrykę. Czy może tutaj? No Anglia tutaj, ale to nie jest taka kolonizacja, tylko czysty podbój. Tutaj mamy jakiś duży kraj, ale to nie są żadne kolonizacyjne sprawy, tylko to jest jakieś duże imperium. Okej, zobaczmy jeszcze na tabelę wyników. Anglia jest druga, a populację mamy prawie 5 razy większą, ekonomię mamy też 5 razy większą, więc nie ma możliwości, żeby ktoś nas zaatakował, nie ma możliwości, żeby ktoś nas podbił, a nam się udało stworzyć z małego królestwa zjednoczone imperium.